Kamila Struk, Karolina Marcinkowska, Justyna Kaca i Julia Jurecka w Szczecinie broniły złotego medalu sprzed roku. Wrocławianki turniej rozpoczęły jak na faworytki przystało od pewnego zwycięstwa z niżej notowanymi rywalkami z Radlina. W drugiej rundzie było już znacznie trudniej. Akademiczki uporały się jednak z KKS-em Kraków, zwyciężając 45-42. Awans do finału szpadzistkom ze stolicy Dolnego Śląska dała wygrana z AZS-em Warszawa 45-41. W walce o złoto wrocławianki stoczyły emocjonujący bój z Kusym Szczecin. O losach tytułu zdecydowało jedno trafienie. Bohaterką okazała się Kamila Struk, która w ostatnim pojedynku pokonała swoją rywalkę 15-4 i dzięki temu AZS wygrał całe spotkanie 45-44. Kamila Struk dobrym występem w drużynie powetowała sobie wcześniejsze niepowodzenie w rywalizacji indywidualnej. Broniąca tytułu sprzed roku wrocławianka nie zdołała awansować do szerokiego finału i została sklasyfikowana na 10. miejscu. 15. była reprezentująca Szpadę Wrocław Martyna Błaszczyk, której zespół zajął 9. miejsce w turnieju drużynowym. W męskich zmaganiach bliscy sprawienia miłej niespodzianki byli szpadziści AZS-u AWF. W turnieju indywidualnym żadnemu z nich nie udało się awansować do czołowej szesnastki. W rywalizacji zespołowej Jan Andrzejewski, Grzegorz Ginter i Jakub Kowalcze walczyli już lepiej i dotarli do półfinału. Tu wrocławianie zaledwie jednym trafieniem przegrali z ekipą z Rybnika. Szans na brązowy medal pozbawił akademików KKS Kraków.